No i powiem Wam, tutaj już była jazda bez trzymanki. To po raz pierwszy i jedyny miało miejsce to wydarzenie, gdzie na samą myśl, no śmieję się, to był jeden wielki gruz. A dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejną niedzielę, w kolejny wieczór w niedzielę. Wakacje płyną, jesteśmy już niemal, no nie, jeszcze w połowie wakacji nie jesteśmy, jesteśmy w połowie miesiąca, trochę nawet dalej, jak ja to nagrywam. I słuchajcie, tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, pomyślałem sobie, żeby w tym okresie wakacyjnym te nasze cotygodniowe spotkania były trochę inne. Wszyscy odpoczywamy na <laughs> swój sposób, każdy potrzebuje trochę oddechu, no po to w końcu są te wakacje, więc nie będę w okresie wakacyjnym mówił, przemawiał mądrości, przekazywał wiedzy, przekazywał tego swojego doświadczenia, ale postanowiłem, że zrobię taką serię, ona się będzie składała chyba z 4, 5 odcinków, której nadrzędnym słowem będzie słowo naj. I do tego będziemy dorabiali odpowiednie słowa, odpowiednie charakterystyczne dla słowa naj. I będzie tu wszystko w każdym odcinku jedno naj. Jakkolwiek zrozumieliście to, co ja teraz powiedziałem, ale no już po miniaturce wiecie, o co chodzi, wiecie, jakie mniej więcej jest założenie tych odcinków, więc w dzisiejszym 21 odcinku ruszymy tematykę największej imprezy, jaką miałem przyjemność zorganizować w swojej karierze, w swojej dotychczasowej karierze. Robiąc tą serię, oczywiście nie myślę o emeryturze, ale uważam, że to doświadczenie, jakie posiadam, już pozwala na opowiedzenie, na porównanie jakiś i przywołanie do tablicy, jeżeli tak to możemy ująć, ciekawych imprez. I poza oczywiście poza oczywiście eventowymi kwiatkami, o których wspominam co 10. odcinek, to tutaj warto powiedzieć, jakie mniej więcej wydarzenia charakterystyczne, które zostają w pamięci. To są właśnie wydarzenia te naj, które zawsze zostaną w pamięci. I dzisiaj w tym takim naszym pierwszym odcinku tej miniserii chciałem Wam troszeczkę powiedzieć o największej, właśnie o największej imprezie, jaką miałem okazję do tej pory zorganizować. To impreza w 2015 roku zorganizowana w Wałbrzychu dla specjalnej strefy ekonomicznej, która się tam znajduje, Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna. I tam chyba po raz pierwszy i o ile mi wiadomo, Mogę się mylić, w tych ostatnich latach to po raz pierwszy i jedyny miało miejsce to wydarzenie, gdzie 11 firm, których tam mają swoje fabryki, swoje firmy na terenie strefy wałbrzyskiej, zrzuciło się, jeżeli tak to możemy nazwać, na jeden wielki, duży piknik. I opowiem Wam tak pokrótce, co się wydarzyło, jak wyglądała ta droga do tego wydarzenia. Będę starał się to przeplatać Wam fajnymi zdjęciami, pokazywać, jak to wyglądało finalnie, bo tak naprawdę cały proces trwał przygotowania około 8 miesięcy, o ile się nie mylę. W momencie, kiedy zostaliśmy wybrani jako agencja, która ma to wydarzenie zorganizować, to około 8 miesięcy pracowaliśmy nad tym wydarzeniem. No to, co mogę w tej pierwszej fazie, bo oczywiście ja zerkałem na te notatki, na te ilości maili, które zostały wymienione z paniami. Przepływ informacji polegał na tym, że w pierwszym etapie, w pierwszych 2-3 miesiącach pracowaliśmy bezpośrednio z osobami wydelegowanymi bodajże z działu marketingu, tak, z działu marketingu z Investparku, czyli WSSE, i z nimi rozmawialiśmy, oni przekazywali te informacje dalej. W drugiej fazie już spotykaliśmy się, ja się trochę uśmiecham, słuchajcie, ale na samą myśl, no śmieję się, bo przywołują mi się ciekawe wspomnienia, ale w tej drugiej fazie zmierzam do tego, już zaczęliśmy się spotykać z przedstawicielami każdej firmy, gdzie mieliśmy takie duże narady. One się chyba odbywały raz na 2 tygodnie właśnie w Wałbrzychu, w siedzibie Invest Parku i tam rozmawialiśmy o evencie. Event, tak jak powiedziałem, odbył się w 2015 roku, poprzedzony był wielomiesięcznymi przygotowaniami. A więc przechodząc do rzeczy, event odbył się w 2015 roku w Wałbrzychu i uczestniczyło w nim, według obliczeń naszej ochrony, przewinęło się, bo to jest może takie fajne słowo, około 25 tysięcy osób. Jestem z tego dumny, bo podkreślam to, że to była naprawdę potężnie logistycznie wyzwanie dla nas. Nie ukrywam, że było to pierwsza taka duża impreza, którą jako agencja organizowaliśmy. Wcześniej mieliśmy do czynienia z imprezami na 5, 6 tysięcy, 3 tysiące osób, ale no tu już wchodziliśmy w imprezę, ponieważ na tą imprezę od połowy, nazwijmy to, dnia mogli też wchodzić, uczestniczyć w niej mieszkańcy Wałbrzycha, więc musieliśmy tutaj bezapelacyjnie dopełnić wszelkiego rodzaju formalności związanych z imprezami masowymi. Wiele tam się kwiatków pojawiło. Ja oczywiście nie będę tego wszystkiego przytaczał.
Impreza była wielkim sukcesem, to jest najważniejsze i to mogę powiedzieć tutaj z pełną świadomością. Wiecie, te niuanse, pewne rzeczy się zapomina, tak, te jakieś tam detale, więc ja nie jestem w stanie wszystkiego przytoczyć, ale opowiem o takich ciekawostkach, które nas mocno zaskoczyły już w trakcie przygotowań, jak i na samym wydarzeniu. Pierwszą rzeczą, która była potężnym zaskoczeniem i zdziwieniem z naszej strony, kiedy zostaliśmy wybrani spośród iluś tam agencji, że to my będziemy organizatorem, w pierwszej fazie miejsce było całkowicie gdzie indziej niż miejsce planowane, które się finalnie odbyła impreza. Miejscem była jeden z terenów, przy których za jakiś czas miała powstać kolejne hale magazynowe czy jakieś fabryczne. I wszystko było ok do momentu, w którym zaczęła troszeczkę nam ustępować zima, bo ten proces gdzieś rozpoczął się w okolicach, wiecie, końcówka jesieni 2014 roku. Co się okazało, że my mieliśmy praktycznie wszystko wycenione, bo oczywiście to był pewien proces, wszystko było załatwione, doprecyzowane, mieliśmy poumawianych wszystkich podwykonawców i oczywiście zrobiłem taki dość duży przeskok, ale w momencie, kiedy trochę nam zima odpuściła, my pojechaliśmy na to miejsce, na tą wizję lokalną i okazało się, że to miejsce jest całkowicie miejscem nie nadającym się do zrealizowania wydarzenia. To był jeden wielki gruz i nie było nawet opcji, żeby tam przygotować jakiekolwiek formę piknikową bez adaptacji tego gruntu, bez przygotowania zjazdów. I tu się zaczęły pierwsze poważne schody, z tego względu, że oczywiście my zaprosiliśmy firmę, która po tej wizji lokalnej przyjechała oszacować jakąś firmę budowlaną, ile by przygotowanie tego gruntu, trochę tego rozparcelowanie, wiecie, tam były potężne kolejny, nie kolejny, bardzo dużo kamieni, no nikt nie oczekiwał, że my wyhodujemy trawę w 2 miesiące, chociaż takie rzeczy też się zdarzają. I tam praktycznie koszty oszacowane przez tą firmę, przygotowanie zjazdów ewakuacyjnych, to była praktycznie połowa budżetu, jaki mieliśmy na imprezę. Więc no rzecz nierealna, niewykonalna i tak naprawdę musieliśmy to odpuścić. No i w tym momencie zaczęło się wręcz gardłowe, jak i bardzo nerwowe poszukiwanie nowego miejsca. I wszystko padło na stadion na ulicy Kusocińskiego. Był jedynym obiektem, który w jakikolwiek sposób był w stanie gdzieś spełnić nasze oczekiwania. On nie był oczywiście obiektem idealnym. No i tutaj największe oczywiście przyjemności i proszę, nie odbierzcie mnie tutaj negatywnie, nawet osoby, które to oglądają, a może reprezentują tę instytucję. No ja osobiście nie jestem fanem współpracy z instytucjami państwowymi. Tam procedury, no wszystko trwa dłużej, tam jest ciężko cokolwiek ustalić. Nie mówię, że jest tak wszędzie, bo robiliśmy też wiele imprez na przestrzeni lat, gdzie naprawdę fajnie się współpracowało z lokalną administracją, ale w większości przypadków to zajmuje czas. I co najgorsze dla nas jako dla organizatora, pojawia się zawsze wiele tak zwanych kosztów ukrytych, o których ktoś zapomniał powiedzieć. I nie mówię tu o jakichś tak zwanych rozliczeniach dodatkowych. Nie, nie, po prostu koszty, bo ktoś sobie coś przypomniał. Jest bardzo mało osób decyzyjnych, ten odwołuje się do tego, ten. Nieważne. Mieliśmy wybrane miejsce, więc rozpoczęliśmy negocjacje z tym obiektem, gdzie tak naprawdę w tamtym momencie my już byliśmy pod ścianą, bo tutaj dużo już elementów podwykonawców zostało umówionych. Był przez moment pomysł na to, żeby tą imprezę w ogóle odwołać. No ale naprawdę żeśmy cisnęli, żeby jednak to wydarzenie się odbyło, tym bardziej, że te firmy tam już nie wiem, czy jakieś były, nie były jakieś kwoty porozliczane, jakieś zaliczki popłacone. I w międzyczasie, jak zbiegła nam się sytuacja z tą niedostępnością tego obiektu pierwotnego, a zaczęliśmy rozmawiać ze stadionem, przeszliśmy do fazy rozmów już tak zwanych gremialnych z przedstawicielami zainteresowanych firm, które będą uczestniczyły w tym wydarzeniu. No i powiem Wam, tutaj już była jazda bez trzymanki. Mogę powiedzieć w ten sposób. Większość firm reprezentowała różne kultury. Przedstawicielami byli różnych firm z różnych krajów, dosłownie światowych. Zresztą to nie jest żadna tajemnica, wystarczy sobie spojrzeć na mapę Investparku i wszystkiej z całej strefy, jakie są firmy. I mam wrażenie, że te spotkania to był jeden wielki chaos, nad którym trzeba było mocno zapanować i to się nam udawało. Dlaczego? Dlatego, że w moim odczuciu każdy troszeczkę chciał przeciągnąć na swoją stronę, zwrócić uwagę, nie wiem, czy tak mogę tak to nazwać, i jak najwięcej dla siebie ugrać. I były potężne, wiecie, tarcia, ktoś rzucił, już zróbmy przeciąganie liny, gdzie w momencie, kiedy my nie mamy miejsca, kiedy zastanawiamy się nad wszystkimi pozwoleniami, impreza masowa, a my tutaj podczas spotkania, bo to jako przykład podaję, A my rozmawiamy o przeciąganiu liny, no to wiecie, my nie powiem, nie byliśmy wtedy wybitnymi specjalistami, no ale uważaliśmy, że przeciąganie liny jest raczej rzeczą nawet nie trzecią, nawet nie czwartorzędną, ale gdzieś na samym ogonie całej hierarchii czy drabinki tych wydarzeń. Więc naprawdę mieliśmy dużo i naszym zadaniem było to, że no nie chcieliśmy powiedzieć nie, nie rozmawiamy teraz o tym, jest coś innego ważnego. Bardzo fajne, nie fajne było to, że każdy zadawał różne pytania. Musieliśmy po każdym spotkaniu wychodziliśmy z pękającymi głowami, bo każdy na coś innego chciał zwrócić. I doszliśmy w pewnym momencie do tego konsensusu po drugim czy po trzecim spotkaniu, że jednak przejmujemy bezpośredni kontakt z tymi firmami, bo tam było bardzo ważnym, takim kluczowym elementem, że poza oczywiście całą atrakcją, to co widzicie może co jakiś czas na zdjęciach, bo nie mamy, to jest istotne, że nie mamy według tego co kojarzę żadnego materiału filmowego. Głównie się to rozbiło o zdjęcia. To poza oczywiście całymi strefami dla dzieci, koncertami, no my mieliśmy też strefy, gdzie firmy się wystawiały. To były też takie czasy, w których podczas takich imprez pozyskiwało się potencjalnie nowych pracowników. I tak to też miało miejsce właśnie na tym wydarzeniu, wiedząc o tym, że się pojawią nowi pracownicy. Były różne sytuacje, które ja osobiście nie pochwalałem, czy pochwalałem, inaczej, nie będę ich oceniał, albo ocenę pozostawię sam sobie. Były sytuacje, kiedy przygotowaliśmy catering, miał być przygotowany catering dla wszystkich pracowników, rodzin tych firm, a wynikła sytuacja, że było parę z naszych, nazwijmy to kilka firm, które podjęły decyzję, że jednak pracownicy mają płacić za ten catering, który my przygotowaliśmy, więc wiecie, no to potężne dla nas zawirowania, bo catering inaczej się przygotowuje na tak zwaną wolną sprzedaż, a inaczej catering się przygotowuje w momencie, kiedy ma gwarancję pewnej sprzedaży, tak? Więc te negocjacje, to co ciekawe i sprawdzałem chyba w ostatnich kosztorysach, to wyszło nam w okolicach 29-30 zł za menu dla osoby dorosłej, więc w dzisiejszych czasach jak ktoś to słyszy, no to rzecz jest chyba niesłychana. I tam mówiliśmy o jakichś dwóch rodzajach mięsa, było chyba jedno piwko i jakieś tam oczywiście dodatki, więc no powiem Wam szczerze, kwota dzisiaj wręcz abstrakcyjna, no ale wiadomo też ilość osób robiła swoje. Wybudowaliśmy przepotężne dwie hale namiotowe, bo nie wiedzieliśmy jaka będzie pogoda. No tutaj na szczyty absolutne wspiął się organizacyjne też i wsparł nas niesamowicie pan Tomek z ochrony, który praktycznie załatwił, przy tej imprezie pracowało chyba ponad 120 ochroniarzy.
I on wszystkie formalności razem z Piotrem, z medykiem, których obu serdecznie pozdrawiam. Tak naprawdę Piotrek jest, od początku współpracujemy, mojego w ogóle działalności w branży eventowej, więc oni te wszystkie formalności, zgłoszenia na policję, straż pożarną, pogotowie, oni przejęli, gdzie my też przy tym się bardzo dużo nauczyliśmy. Oczywiście mieliśmy już w poprzednich latach doświadczenie, jak takie rzeczy się robi, no ale jednak tu mówiliśmy, bo to była chyba nasza pierwsza, impreza, w której były osoby zewnętrzne. Czyli to też trzeba było odpowiednio zabezpieczyć. No różnie bywa inaczej w momencie, kiedy mamy listy. Więc to była nasza największa impreza, jaką do tej pory zorganizowaliśmy. Był bardzo ambitny plan, żeby to powtórzyć w roku kolejnym. No, nie powiem z jakich przyczyn, ale się to nie wydarzyło. A były takie plany, żeby miało to ponownie miejsce. Ja pamiętam to wydarzenie, że faktycznie naprawdę my byliśmy przedumni z tego, co osiągnęliśmy, z tej ilości pracy, jaką włożyliśmy w to. Żeby było jasne, ja nawet nie powiedziałem 1/10 tych niuansów, które na etapie przygotowania jakiegoś samego wydarzenia się pojawiły, bo to wiecie, też nie chcę tutaj Was zanudzać, ale faktycznie to wydarzenie to jest ta taka nasza na razie wisienka na torcie, jeżeli chodzi o ilościową organizację. Miałem wtedy przyjemność razem z Piotrkiem Gomulcem poprowadzić tą imprezę. Świetnie nam się ten duet udał, ponieważ trochę nam się przeciągały te wszystkie rozmowy, te ostateczne decyzje. No my nie mieliśmy dużego, pamiętam, wyboru, jeżeli chodzi o artystów, bo dużo już było tak zwanych artystów zaklepanych i tutaj jedyny, tak właśnie też ukłony, jedynym artystą, który przytrzymał nam termin, można powiedzieć, był Messiah. Messiah był takim headlinerem tego wydarzenia. Świetną zrobił robotę, świetny kontakt z ludźmi, z publicznością i naprawdę dał świetny koncert. Bardzo, bardzo miło to wspominamy. Było fajnych wiele takich wydarzeń towarzyszących, tak? No tutaj przygotowanie jakieś tam, <laughs> pamiętam, była akcja, którą żeśmy też bardzo długo dopracowywali, że rozpoczęcie imprezy, prezesi mieli puścić jakoś balony, tam były jakieś lekkie, nazwijmy to dyskusje, kto ile balonów będzie miał, wiecie, no takie różne, różniste rzeczy. Nawet były takie smaczki typu, że kolor balonów, żeby był adekwatny do kolorów barw firmy, którą dany pan prezes reprezentuje. Ale muszę oddać to, że naprawdę łącznie przy całym wydarzeniu z ochroną, z cateringiem pracowało około 400 osób, z animatorami, osobami, które też przygotowywały tą imprezę.
I powiem Wam szczerze, siedzi to fajnie, fajnie się to wspomina. Mamy zdjęcia, nie mamy tak naprawdę z kompletu wszystkich osób, które pracowały przy tym wydarzeniu, bo na przykład jest zdjęcie, które na przykład o teraz Wam pokazuję, no to tutaj nie ma w ogóle ochroniarzy, nie ma dużej części obsługi, nie ma dużej części cateringu, nie wszyscy animatorzy są, tak? Więc no to były potężne liczby, na którymi trzeba było zapanować. I tutaj już, jak każda osoba, która uczestniczyła przy organizacji tak dużego wydarzenia, no to wiadomo, że tu już wchodzimy w taką sektorówkę, czyli ktoś dostaje jakiś sektor odpowiedzialności za siebie, tu już nie może być jeden zarządzający. Znaczy tak, no zarządzający, mi przypadła rola zarządzającego, ale musiałem zaufać tutaj dużej ilości osób, które miały te swoje, nazwijmy to, sektory i za nie odpowiadały. Pogoda nam dopisała, bo to kluczowe. Wydarzenie naprawdę było świetnym testem, świetną nauką, jak zrobić ciekawy i duży event. I powiem tak, kończąc ten odcinek, naprawdę nie ma rzeczy niemożliwych. Ja przyznaję, mogę to przyznać też po latach, że w tamtym momencie my nie byliśmy super, hiper przygotowani. Nie mieliśmy może aż takiego doświadczenia, żeby takim wydarzeniem sobie poradzić, ale była jedna fajna rzecz. My po prostu mieliśmy świetnych ludzi dookoła i nam bardzo, ale to bardzo mocno zależało. I mam wrażenie, że to jest też taki fajny game changer, kiedy naprawdę się ciśnie, naprawdę się jest otwartym i się słucha, bo to nie jest tak, że ja chcę zrobić i zrobię. Nie, bo to trzeba mieć ku temu możliwości. Wiadomo, ja tu dzisiaj mogę powiedzieć jasno, że nigdy bym się nie porwał i to jest nawet niewykonalne, żeby zrobić duży festiwal. Jako nawet agencja i festiwal, które są gdzieś teraz się odbywają w okresie wakacyjnym, bo to jest potężna ilość pracy i nie jest do końca, trzeba zaangażować niesamowitą ilość osób. I jak każdy, ktoś na przykład, zobaczcie sobie zdjęcia, jak wyglądał pierwszy Tomorrowland, a jak wygląda Tomorrowland dzisiaj, no każdy się uczy, każdy się uczy. Nie mówię na błędach, to nie chodzi o błędy, tylko po prostu uczymy się pewne rzeczy, przychodzą nam z czasem łatwiej, ale wtedy to było dla nas mega poważne wyzwanie. I wydaje mi się, bo dostaliśmy list referencyjny, dostaliśmy potężne podziękowania za to wydarzenie, które oficjalnie było zaklasyfikowane na imprezę, która się odbyła na około 15 tysięcy osób, ale tak jak mówię, no mamy tą świadomość, że przewinęło się ich o wiele więcej i według tych statystyk powinno być to około 25 tysięcy osób w trakcie wydarzenia.
Świetna pamiątka. Czy się ta rzecz może powtórzyć? Nie wiem. Jeżeli ktoś ogląda z Investparku i byłyby ku temu jakieś okoliczności, z przyjemnością po raz kolejny podejmiemy się tego zadania. No, musielibyśmy znaleźć nowe miejsce, bo chyba nie wiem, czy na stadionie byśmy się zmieścili, bo wiem, że w tym czasie też trochę w strefie firm przybyło. Ale moi drodzy, no to taka największa, największa impreza, jaką miałem okazję zorganizować. Pierwszy odcinek z serii imprez NAJ. No jak jest największa, to chyba kolejnym odcinkiem będzie najgorsza impreza, jaką organizowałem. Więc zapraszam za tydzień, a może będzie to za dwa, a może za trzy odcinki. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za poświęcony czas na obejrzenie tego odcinka. Życzę Wam wszystkiego dobrego. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, na razie. Hej!